Na dworze szaleje zamieć, na drogach korki, a w pracy zepsuło się ogrzewanie. Tak bardzo chce się jak najszybciej wrócić do domu, ogrzać się gorącą herbatą i położyć. Rita cały dzień biegała z papierami, załatwiała delegację, choć już wyobrażała sobie, że i w domu nie pozwolą jej odpocząć. Wątpliwe, czy teściowa przygotowała coś do jedzenia, z zasady nic nie robi, żeby nie powiedziano, że korzysta z cudzej pracy. Chociaż Rita by jej nie zarzuciła, wręcz przeciwnie, podziękowałaby. Kobieta już jest zmęczona dźwiganiem wszystkiego na swoich barkach. Wcześniej mąż pomagał, było jakoś weselej, a przede wszystkim nie tak przykro. Ale już od miesiąca Ilja nie może znaleźć pracy. Z poprzedniej zwolnił się ze skandalem, nie mógł się powstrzymać z powodu niesprawiedliwości. Premię dostało tylko kierownictwo. Rita prosiła go, żeby nie kierował się emocjami. Cóż, niestety, tak się często zdarza. Tylko szefowie są w raju. Ale Ilja postanowił dochodzić sprawiedliwości. W efekcie z dumą trzasnął drzwiami i zwolnił się. Nie chciał znosić samowoli, lepiej siedzieć w domu. Niech żona pracuje, ale on nie odstąpi od swoich zasad. Sam mąż nie uważał, że siedzi na szyi żony. Pracę stracił tylko od miesiąca i intensywnie jej szuka. Ricie wydawało się, że mąż nie przykłada wystarczająco dużo starań. Najpierw codziennie pytała: no co nowego? Ale Ilja zaczął się denerwować. Szuka pracy, czego się czepia? On nie siedzi bezczynnie. I teściowa broniła syna. On ma stres, a synowa na niego naciska. Co to za brak szacunku? Teściowa też siedziała na szyi Rity. Ostatnie pół roku mieszkała z nimi. Olga Eduardowna mówiła, że jej zdrowie nie pozwala jej pracować, a system emerytalny jest niedoskonały. Nie wszystkie choroby uznawane są za uprawniające do renty inwalidzkiej. Teściowa musiała liczyć tylko na dzieci. Na początku synowa wczuła się w problemy Olgi Eduardowny. Nie miała nic przeciwko temu, że mąż pomaga finansowo matce, wozi jej zakupy. Rita ze wszystkich sił starała się poprawić sytuację teściowej. Proponowała, żeby zawieźć ją do najlepszych lekarzy. Szukała jej zdalnej pracy. Ale Olga Eduardowna odmawiała wszystkiego. Zawsze coś jej nie pasowało. Później Rita zrozumiała, że teściowej po prostu wygodnie siedzieć, nic nie robić, tylko narzekać i przyjmować pomoc. Inaczej jak wytłumaczyć, że odmawia prostej pracy? Nie ma takiej pracy. Kiedyś synowa znalazła jej miejsce w call center. Ale ona nawet nie spróbowała. Powiedziała, że boli ją głowa, jak długo rozmawia przez telefon. I wszystko byłoby w porządku, gdyby później nie okazało się, że teściowa non-stop rozmawia przez telefon. Od czasu, gdy przeprowadziła się do syna z synową, nie można dodzwonić się na telefon domowy.
Olga Eduardowna cały dzień z kimś rozmawia. Ale trudno było w to uwierzyć. Na początku synowa pomyślała, że może zapomina odłożyć słuchawkę. Ale teściowa nigdy niczego nie zapominała. Zwłaszcza omówić wiadomości ze światka z koleżankami. Kiedyś Rita zapytała, dlaczego telefon zawsze jest zajęty. Teściowa powiedziała, że rozmawiała z koleżankami. O czym można rozmawiać cały dzień? O czym? Zdziwiła się teściowa. Mamy różnorodne zainteresowania, świat się nie zatrzymuje. Kiedyś Rita przypadkowo usłyszała tematy tych różnorodnych rozmów. Rząd nic nie robi. Wszędzie bałagan. Zmienić gubernatora, transport jeździ źle, pozwać zarząd. Emeryturę dla lekarki, w Ameryce bezdomni, w Europie pluskwy i tak w kółko ze wszystkimi koleżankami. Podczas gdy synowa zarabia na chleb, teściowa z mężem ten chleb pochłaniają i czują się świetnie. Najdziwniejsze jest to, że Olga Eduardowna oburza się, że rząd nic nie robi. Ale sama tym samym się zajmuje i czeka, że jej życie się poprawi. Synowa oczywiście stara się, ale jest zmęczona. Rita cały dzień haruje, wraca do domu tylko po to, by spać. A jeszcze musi wysłuchiwać, że ona wszystkim tu jest winna. Zamieszkali ze świekrą z naiwności lub raczej głupoty, rozważali wzięcie mieszkania na kredyt hipoteczny, a teściowa najpierw zaczęła protestować. Brak stabilności, a co jeśli coś się stanie, to przecież gówno na całe życie, nie można tak. Później jednak zainteresowała się tą ideą kredytu hipotecznego i zaproponowała sprzedaż swojego domu, aby pomóc dzieciom. Ta propozycja zaskoczyła młodych. Sami nie mogli poprosić teściowej o to i nie mogli nic ustalić w sprawie wkładu własnego. Kredyt hipoteczny okazywał się niewykonalny. A tu Olga Eduardowna policzyła, że z tymi pieniędzmi uda się właśnie wpłacić pierwszy wkład. A to, że będą mieszkać ze świekrą, młodych to nie krępowało. Rita powiedziała mężowi, że i tak jeździ pomagać matce, a tak będzie jej bliżej. Zresztą jej dom był już stary. Też wymagał inwestycji, remont wręcz błagał. Bo inaczej sufit może im spaść na głowę. Ostatecznie dom teściowej sprzedali, kupili mieszkanie na kredyt hipoteczny, a ją zabrali do siebie. Teraz nie przestaje przypominać synowi i synowej, że tylko dzięki niej mają własne mieszkanie. Gdyby nie jej dom, to biegaliby po wynajmowanych kątach. I nic jej nie odpowiada. Nie to, co u niej w domu, tam była królową, a tu nieszczęsna kobieta w małym pokoju bez praw. Jakich jeszcze praw jej potrzeba, niezrozumiałe. Kuchnia jest w jej pełnej dyspozycji cały dzień. I mogłaby się tym zająć. Ale nie, czeka na synową, żeby ta ugotowała. Wieczorem teściowa demonstracyjnie krzywiła się.
Kuchnia wasza, ja tu nikt, mam tylko swój pokoik, tylko tam mogę robić po swojemu. A wreszcie nie mam nic do gadania, żeby czasem czegoś obcego nie tknąć. I nie przepuszczała okazji, by nie przypomnieć, że zamieniła swoje pałace na szczęście dzieci. Choć to szczęście było wątpliwe. Olga Eduardowna i tak była bohaterką. Przedstawiała to tak, jakby wcześniej miała ekskluzywny domek z nowoczesnym remontem, a nie stary domek w opłakanym stanie. Pomyślałaby chociaż, że jeśli ten dom był taki świetny, to czemu go sprzedali tak tanio, że tylko na 15% wartości tego mieszkania wystarczyło, ale logika nie jest jej mocną stroną. Olga Eduardowna dobrze radzi sobie tylko językiem. W gatunku konwersacyjnym nie ma jej równych. I wcale nie potrzebuje tych pałaców. Na cudzych haraczach w swojej odosobnionej komnacie czuje się lepiej niż w domu. Tutaj nie musi się napinać. Dodatkowo codziennie widzi syna. Większego szczęścia nie potrzebuje. Podczas gdy teściowa opowiadała wszystkim o swojej ofierze, synowa ledwo dawała radę. Żeby płacić hipotekę i nakarmić rodzinę, musiała ciężko pracować. Nawet w weekendy brała dodatkowe zlecenia, rysowała projekty, a jednocześnie robiła wszystko w domu. A mąż i teściowa żyli jak w hotelu. Sami sobie przygotowują jedzenie, gdy Rajti nie ma w domu, a gdy jest, siedzą jak pisklęta z otwartymi ustami. Czekają, aż ktoś im coś włoży. Teściowa jeszcze zdąży pogadać oburzająco. Rita wciąż czekała, kiedy mąż pójdzie do pracy. Ale Ilja wciąż nie mógł znaleźć odpowiedniego miejsca. Żonie zaczynało się wydawać, że on w ogóle nie szuka. Patrzy na matkę, skoro jej można nie pracować, to czym on jest gorszy? A wcześniej Ilja kręcił się, starał się więcej zarobić. Mieli cele. Chcieli spłacić hipotekę, planowali wyjazd na wakacje. Ale jak tylko przeprowadzili się do nowego mieszkania, jakby go podmieniono. Albo matka tak na niego wpłynęła, albo naprawdę doskwierała mu niesprawiedliwość w pracy. Choć teraz szef zachowywał się gorzej. Żona pracuje, a on otrzymuje bonusy w postaci smacznego jedzenia. Ta sama niesprawiedliwość. Rita nie mogła poznać swojego męża. Sprzymierzył się z matką, stał się leniwy. I we dwójkę domagają się praw. Należałoby im podłożyć miększą poduszkę pod piątą kończynę. Karmić ich z łyżeczki, wycierać śliny, dać mężowi pilota do telewizora, a teściowej podsunąć telefon bliżej. I ta para wyżera Ricie mózg łyżeczką. Z wysokości swojego wolnego lotu opowiadają jej, jak lepiej żyć. Teściowa tylko narzeka, że u synowej jest zła praca, mało płacą, długo spłacać hipotekę, mężowi nie podobało się, że prawie nie widuje żony w domu. To znaczy, według Olgi Eduardowny Rajti powinna jeszcze więcej pracować.
A według Ili mniej. Ale oboje zgadzali się, że Rita nic nie robi w domu. Jaki sens takiej pracy, skoro dużo czasu poświęcasz, a pensja mała, nie rozumiał mąż. To znajdź lepszą, radziła mu żona, a Ilia milkł. Rita sama kupowała produkty do domu. Zabroniła sobie dawać pieniądze na utrzymanie. Kupiliby nie to, co potrzebne, specjalnie, żeby zaoszczędzić, a resztę pieniędzy by zabrali. Im też przecież potrzebne są na wydatki kieszonkowe. Ona zrobi to lepiej. Niech sami zarabiają na swoje wydatki, bo ona nie wie, jak rozdzielić pensję, żeby na wszystko wystarczyło. Zwykle Rita nie pozwalała sobie na coś drogiego, ale pewnego razu nie wytrzymała. Kolejny raz poszła po zakupy do sklepu i stojąc już przy kasie, zobaczyła, że jest tam czerwona ikra na promocji. Podczas oczekiwania na swoją kolej nie spuszczała z niej wzroku. Chce tego, nie pamięta, kiedy ostatnio to jadła. I nie wiadomo, kiedy jeszcze będzie taka promocja. Naprawdę wychodziło to korzystnie. A Rita nie jest zupełnie biedna. Można sobie na to pozwolić choć raz. Może na święta ją otworzą. Żeby uspokoić sumienie, przypomniała sobie, że ikra jest bardzo zdrowa. Nawet w szpitalu zalecają ją przynosić, aby wspomóc organizm. Jest tam dużo witamin, tłuszczów, a podobno też dobrze wpływa na wzrok. Rita jest wyczerpana, chce choć trochę ikry dla energii. To wesprze jej stan fizyczny i psychiczny. Wzięła tę puszkę i ani trochę nie dręczyło jej sumienie. Zasłużyła na to. Ale w domu nikt tak nie uważał. Mąż pomagał w domu tylko wtedy, gdy rozładowywał torby z zakupów. To on był pierwszy w kolejce i nie trzeba go było prosić. Jak dziecko, które czeka na smakołyk. I tym razem tylko żona przekroczyła próg, a Ilia wyrwał jej torbę. Co to, żono? Oburzał się. Jakie to marnotrawstwo. Rita początkowo nie zrozumiała, co wywołało taką panikę. Ale już teściowa dołączyła, też wrzeszcząc w unisono z synem. Okazało się, że to z powodu ikry. Niespodziewanie teściowa przypomniała sobie, że jutro trzeba zapłacić ratę kredytu hipotecznego. Jak się okazało, kontrolowała tę kwestię. Krzyczała, że w rodzinie musi być oszczędność. Jutro kolejna rata kredytu. A Rita chciała zjeść tę ikrę. Znalazła pretekst. Jeśli masz pieniądze, które nie wiesz gdzie ulokować, daj mi je, zażądał mąż. Dawno nie kupiłeś mi nowej odzieży. O tym pomyślałaś? A mnie zmusili do sprzedaży domu, zaśpiewała teściowa.
Sami łyżkami ikrę jedzą, a mnie prawie na ulicę wyrzucili. Rita stała i mrugała oczami. Patrzyła to na męża, to na teściową. Próbowała wtrącić swoje słowo, ale oni, przerywając sobie nawzajem, nie pozwalali jej się odezwać. Zarzuty były całkowicie bezpodstawne. Teściową nikt na ulicę nie wyrzucał. To ona sama zaproponowała sprzedaż domu. A mężowi, jeśli potrzebuje nowej garderoby, lepiej samemu się postarać, bo im brakuje pieniędzy, a ona pracuje. W zasadzie Rita tę ikrę kupiła dla wszystkich, a nie tylko dla siebie. Ale skoro takie oskarżenia, to zabrała słoiczek, wzięła łyżkę i poszła do pokoju. Niech przynajmniej nie oskarżają jej na darmo. Zaczęli ją tak obrażać, a głupia to najłagodniejsze, co usłyszała. Tego wieczoru Rita zjadła kilka łyżek ikry. Resztę schowała głęboko do lodówki, weźmie na pracę, a potem rzuciła poduszkę i koc na kanapę, niech mąż tam śpi. Sama zamknęła się w sypialni. Rano obudziła się w dobrym nastroju, otworzyła oczy i poczuła, że wzrok rzeczywiście się poprawił. Nabrała ostrości, a wcześniej nie widziała, z kim tak naprawdę mieszka. Potem zrobiła kilka telefonów i zaczęła pakować rzeczy. Mąż spał jak zabity. Jemu rano nigdzie się nie spieszyło. Teściowa też zwykle nie pokazywała się rano, ona też lubi pospać, syn z pewnością poszedł w jej ślady. Rita cicho się spakowała i wyszła z rzeczami do koleżanki. Ikry swojej w lodówce nie znalazła, a w koszu na śmieci leżała pusta puszka. Na pracę Rita pójdzie po obiedzie, uzgodniła to z przełożonym. Nie chce już dłużej przepracowywać, miała tego dość, potrzebuje odpoczynku. Potem mąż dzwonił, dopytywał się, co się dzieje, gdzie żona zniknęła. Gdy Rita powiedziała, że chce się rozwieść, domagał się, żeby wróciła. Ale ona odmówiła takiego szczęścia. Stwierdziła, że Eli z mamą będzie lepiej bez niej. Niech zabierają mieszkanie i sami radzą sobie z hipoteką. Rita nie odczuwała żadnego żalu. Nawet nie chciała myśleć o tym mieszkaniu. Nie mówiąc już o roszczeń do niego. Jej wkład to tylko kilka rat hipotecznych, ale niech to uchodzi za czynsz. Ostatecznie się rozwiedli, ale coś tam u nich z matką nie wyszło. Widocznie z pracą też się nie uporządkowali. Po roku Rita przypadkowo dowiedziała się, że bank sprzedał to mieszkanie na licytacji. Dobrze, że Rita odeszła, bo inaczej pewnie nadal by to wszystko spłacała. A co się stało z Ilią i jego matką, młoda kobieta nie wie. Zostali bez jedynego lokum, ale nikt im w tym nie winien. Może staną się teraz poważniejsi, ale to już bez niej. Dziękuję, że wysłuchaliście historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału kliknięciem w lubię to. To dla mnie bardzo ważne. Do następnego spotkania.